Nie pytają, co robisz, że wyglądasz ohydnie? Tak się urodziłeś?
Gdy dopadnie cię średni głód, nic nie pomoże ci poskromić go lepiej od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku Tanio ogromne kawałki owoców i warzyw nasycą cię i sprawią, że średni głód ucieknie w podskokach.
Dawka świeżych zbóż, doskonały smak i poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio, jedz go, jedz.
Tanio, taki dobry, a taki tani.
Zjedz go, zjedz.
Przygody słodkiej truskawki teraz na DVD. Przyjaciółki z Truskawkowa zapraszają do bajkowej krainy. Na płycie prawie 90 minut zabawy. Kolekcja filmowa Truskawkowe Ciastko już w sprzedaży.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak, to magiczne.
Samo?
Tak!
Dziwne. Trzeba sprawdzić.
Pam, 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 pam.
O!